Mieli smo za duży problem z straty i też z zbiórki cały mecz i, i tak niemoż, niemożliwe wygrać w Lublinu i dzisiaj to, to był fakt. Gratulacje gospodarzom za zwycięstwo.
Myślę, że zagraliśmy przez cały mecz niestety zbyt mało agresywnie. Były tylko elementy, elementy, w których pokazaliśmy, na co nas stać, ale niestety przez większość meczu jednak graliśmy za wolno. Popełniliśmy zbyt dużo błędów i drużyna przeciwna to wykorzystała. Dziękuję.
Dobry wieczór. Myślę, że w ten mecz wyszliśmy z jakiegoś powodu troszkę spięti. Przepracowaliśmy teraz dosyć długi okres na przygotowaniu fizycznym, może to był wynik tego. Jednak po paru minutach ta jakaś presja trochę zeszła z nas i zaczęliśmy grać to, co powinno być nasza gra w sumie przez cały czas. Zaczęliśmy grać bardziej agresywnie w obronie, zaczęliśmy grać bardziej agresywnie w ataku i zaczęliśmy stwarzać problemy Treflowi, który w sumie przez pierwszych cztery pięć ataku trafił każdy kosz. Jednak to byli otwarte rzuty, to nie były ciężkie rzuty przez ręce, to byli po prostu otwarte rzuty. W, w, w dalszym ciągu tego meczu trzymaliśmy ten poziom agresywności i to jest to, co ja uważam, że nam dało ten wynik. Ja bym chciał przy tej okazji, ze względu na to, że przez te wszystkie mecze do tej pory nie podziękowałem kibicom, którzy nas wspierają w sumie w każdym meczu. Chciałbym przy tej okazji podziękować kibicom za wsparcie, bo um, wspaniale mieć kibiców, którzy kibicują w momentach, e, kiedy idzie zespołowi, a jeszcze lepiej kibicom takim jak są tutaj, którzy kibicują też wtedy, kiedy zespół ma problemy, bo wtedy najbardziej ta pomoc jest potrzebna. E, potrzebna. Więc e, dziękuję. E, no, jeszcze jedno, jeszcze jedno słowo. <clears throat> E, chciałbym powiedzieć, że e, zespół Trefla e, e, na, w ostatnich meczach pokazał swoją wartość i pokazał, że to jest naprawdę dobry zespół, bardzo, bardzo trudny przeciwnik, specja- ja już wyjątkowo dlate, dlatego, bo ma bardzo dużo dobro rzucających zawodników, mają tego Markowicza, który <clears throat> nominalnie jest czwórka, a gra piątkę, grozi rzutem dystansu i w sumie pierwszy raz do tej pory mieliśmy, spotkaliśmy się z takim typem ataku i cieszę się, że no, udało nam się naszą obronę na tyle zmodyfikować, że byliśmy w stanie no, zatrzymać taki, taki zespół, jak jest zespół Trefla, więc po pierwsze gratulacje dla nich i, i powodzenia dalej. Po drugie też gratulacje dla całego zespołu, który No, wykonał, tak jak mówiłem, w tym meczu naprawdę bardzo dobrą robotę.
Okej, Bartek, bardzo proszę.
A, no tak jak trener powiedział, ostatnie tygodnie bardzo ciężko trenowaliśmy, dlatego to, że dzisiaj zagraliśmy taki mecz, to nie był na pewno przypadek. Dodatkowo dostaliśmy e, parę dni trochę luźniejszych, dlatego widać było tą świeżość na boisku. A co do meczu, e, wykonaliśmy prawie wszystkie założenia przedmeczowe, troszeczkę za dużo punktów spod kosza straciliśmy. E, no i co? Hmm, trzeba potwierdzić teraz na wyjeździe, że jesteśmy mocni, tak? Bo u siebie wiadomo, że każdy się boi przyjeżdżać do Lublina. <laughs> Dziękuję.